Halo, cześć, witam was bardzo serdecznie, kochani, w drugim odcineczku z serii Trzy szybkie strzały. Dzisiaj na pierwszy ogień bierzemy Evil, EVILNESSA Nightmare House. Eee, ogólnie czytałem, przeczytałem ten opis i no, kupiliśmy dom gdzieś na obrzeżach miasta i musieliśmy jeszcze tam nie spać, nie spędziliśmy nocy, tylko nasza siostra tam była. Nam pomagała, coś może podejrzę. I my tam nie byliśmy, tylko nasza siostra. I siostra cudem uszła z życiem w tym domu. I opowiedziała nam, co tam się stało i my musimy się dowiedzieć dokładnie, co tam się stało wtedy. I rozwiązać tę zagadkę, ale teraz przejdźmy do zabawy, więc bawicie. Od, tu są dwa odcineczki, jak widzimy, widzicie. Yy, więc przejdźmy szybko. Pierwszy odcineczek. Chciałem pożyczyć sobie trochę z niej. Tutaj proszę. Kto chce, to niech sobie przeczyta. Nie trzyma, sobie przeczytacie. Mm, a my szybko idziemy. Cup, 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 cup. Dziwny klucz utknął z tyłu zamka. Musi wejść od domu, wyjść. Aha, tylnym wejściem, okej. Tylnym wejściem musimy iść. No dobra, no. To jest y, w ogóle pierwsza, pierwsza, pierwszy odcinek w ogóle. No, no tak, odcinek na kanale moim z tej serii. Y, serii, drugi odcinek z, z tej serii, ale chodzi, że y, to jest pierwsza gra w ogóle twórców. Nie będę ich wymieniał nazwy, bo im w sensie tego, z tego względu, że e, no po prostu no są prawa autorskie pewnie jakieś ku temu. I kurczę, no i tak słabo by było, nie? Tym bardziej, że to są twórcy dopiero rozwijający sobie się zasadniczo. Bo ja dosłownie na pół sekundki wszedłem, wszedłem do nich, żeby zobaczyć, mają jakieś, jakieś gry i nie mieli, mieli chyba tylko tą jedną właśnie. Więc no powiem wam, że ciekawe. Ciekawie się kryją. Będziemy ich obserwować na pewno, jak zaobserwuję tych twórców na Instagramie. Więc jeśli ktoś by chciał, no to oczywiście y, możecie się zagrać w ich grę, czy Jak nie chcecie, to nie, to nie, po prostu, po prostu wiadomo jak co gdzie jest, nie? Co ty gadasz, powiedz. Yy, gadam tak, żeby się nie bać, bo ja na razie nie wiem, czego się mogę spodziewać tutaj. Więc gadam pierdoły. Zamknięte, zamknięte klucz znajdować się musi w innym pokoju, okej. Więc idziemy. W sensie bać. Yy, taki stres mam, bo nie widziałem przeciwnika jeszcze, nie? Nie wiem, o co tu chodzi. Szafek nie możemy otwierać oczywiście pewnie. Nie. Co to jest pod... Ej. Ej, klimatyczne trochę wam się powiem robi. Halo? Ha, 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 halo? Tatka. O kurde, ej, nie! Halo, halo, nie rób mi takich rzeczy. No i co ja mam teraz zrobić? Ej, ja się boję odwrócić bez kitu, nie? Poczekajcie, taktyka dupy. Jezus. Ej, tego się wystraszyłem, tych taśm, nie? Tu są ślady. Tu doszło do czegoś ewidentnie bardzo strasznego i nie chcę wiedzieć. Dziwne, nie pamiętam pieszenia tego. Okej. Coś jeszcze? Ej. A! Przepraszam, no Jezus, naprawdę się wystraszyłem. O Jezus, ale się... Dobra, to było straszne akurat. Znajdź wszystkie części mojego zdjęcia, a ja cię puszczę. A jak to wygląda? Jezu, się wystraszyłem. Ale się wystraszyłem. Czekajcie, możemy otwierać szafki teraz? A ja się co?
Chyba z ja, ja się zestresowałem teraz. Kurwo, ej! Aha, dobra, to tak działa system. Ej, to dobry, podoba mi się mega. Śmiałem się z tej gierki na początku, wam powiem szczerze. Ale... No nie powiem, że robi wrażenie. Tylko wiem, jak to wygląda. To to mogę pozbierać w takim razie szybko. Tutaj coś jest? Chyba nie, nie ma. Tutaj? Tutaj chyba też nie. Tutaj nie ma, nie ma. Tutaj chyba też nie. Tutaj nie widzę, okej. Okay. Mamy sześć na, sześć na trzynaście. Kurde, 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 siedem na trzynaście. siedem na trzynaście jest. Yy, tutaj nic ma. Tutaj mrugnę na wszelki wypadek. Mm. A dobrze, jak wiem, jak ona działa już, to się trochę mniej boję. Po kolei najpierw idziemy tutaj. Yy, osiem na trzynaście. dziewięć na trzynaście. Yy, dziesięć na trzynaście. Tutaj nic, nic. Staram się, wiecie, jak najszybciej to ogarnąć. Tutaj nic, nic, nic. Tutaj też ma nic. O, o. Tutaj mamy kolejne. jedenaście na trzynaście. I dwa ostatnie muszą być w takim razie tutaj. Dobra, dobra, przepraszam, nie będę wychodził, nie będę, nie będę. Mamy jedenaście na trzynaście. Ale problem polega na tym, że ja nie widzę dwóch ostatnich. Może gdzieś pod schodami taktycznie ukryte?
Więc gdzieś one muszą być, ale gdzie? Pytanie gdzie? Właśnie. Spieprzaj. Dobra, muszę być chyba gdzieś na górze, bo tutaj nie widzę. No nie ma, tutaj ewidentnie nie widzę. Yy, czekajcie. Szukamy, szukamy. Tutaj nic, nic, chyba. Więc zasadniczo tutaj naprawdę nie widzę. Wiecie co, ja znajdę szybko i zaraz się widzimy. Cześć, ja jestem z powrotem, udało się. Tak, gdzie tu mamy jedno, dwunaste i tu mamy trzynaste. Znalazłem wszystkie części, muszę je zabrać. Where is kitchen? Tutaj? Ale gdzie jest kuchnia, ej? Kurczaki. Muszę gdzieś na górę ją to zanieść. Może ja źle przeczytałem kuchnię. Może ją tu przyjść do tego pokoju właśnie. Aha, a, a, a. Tutaj. Sorry, sorry za palucha. O. Czekajcie, to gdzie ja mam to zanieść? Nie wiem, jak ja mam to zrobić. Tutaj mam ułożyć, ułożyć to puzzle? Bo po prostu może wyjść, bo ja źle przeczytałem może. Czekajcie. Na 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 na. Aha, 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 dobra, tego gdzie? Musisz udać się w wyznaczone miejsce na mapie i zabrać tam wszystkie części. Okej.
Drugi odcinek też szybko może zrobimy sobie, mm, żeby taki... Dobra. Dojechałem we wskazane, na, wskazane na mapie miejsce. Okazało się, że jest blisko. Dopiero gdy nie rozumiem, dlaczego tu jestem. Muszę się rozejrzeć. Zastanawiam się, dokąd prowadzi. Otwórz. O Jezu, jak ciemno, czekajcie. Bez kitu. O, kamerkę sobie ustawię, dobra. Jestem. Ej, tam coś widzę. To prowadzi do katakumby, to są ta? Dobrze mówię? Notatka kolejna. Weź tę książ- weź tę książkę, włóż w nią wszystkie fragmenty fotografii, wrzuć do studni. Jeśli to zrobisz wszystko dobrze, otworzy się skrzynia, jest w niej klucz, który musisz otworzyć. Okej, jakieś drzwi, coś otwieranie. Ale ja mam to otworzyć, miałem przecież. Miałem do studni tą książkę wrzucić. No dobra, no cel misji wracać do samochodu, to wracamy. Kurde, duch eksploracji, cholera. Muszę to przejść w kono. Widzowie, znacie mnie i wiecie, że ja po prostu bym sobie nie, nie darował tego. On nie przeszedł, kółeczka nie zrobił. I może tu jest ta studnia gdzieś, halo. Chyba nie. Dobra, no to wracamy do samochodu, tak jak pan kazał. I zobaczymy, co się stanie, czy bo coś mi się wydaje, że mam chyba pewną tezę, że on tego nie zrobił, co prawda, bo nie widzieliśmy, żeby wyrzucił do tej studni, tylko zabrał książkę, włożył fragmenty i, i hajde ho, prosto przed siebie, wyjebany, nie? Ale no, to będzie miało swoje konsekwencje jakieś, mi się wydaje, wiecie? A nie, tu jest studnia. O luj. Dobra, no to jednak nie będzie miał konsekwencji. Muszę wracać do samochodu, a ja bym to wyrzucił do studni. Słuchajcie, załóżmy, że ścieżkę widzę tutaj. A, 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 czekaj. Czekajcie, bo ja się zgubiłem.
Bo w sumie ja nie pamiętam, że ja studnię mijał. Nic nie może zrobić. Ej, bo ja zgubiłem wyjście. Ej, no prawdziwo, ja się zgubiłem. Bo tu jest za ciemno po prostu. Dobra, no załóżmy, że... Może tędy? Ja nie widzę ścieżki żadnej, halo. Mm, coś tu jest, panowie, nie tak, ludziska kochani. No jak będę szedł wzdłuż muru, to muszę dojść do wyjścia, no. Bo zgubiłem wyjście, widzieliście takie coś. Co jest? Może tu mam wrócić? Jednak. I idziemy prosto. Teraz nie schodzimy ze ścieżki, po prostu idziemy prosto przed siebie. Idziemy prosto, nie schodzimy w ogóle ze ścieżki, zobaczymy, czy to nas w ogóle doprowadzi do wyjścia. Bo ja mam złe przeczucie. Nie, no jest wyjście. W sumie. Aha, no. No i dobra, no i co się stało? Okej. Gdzie jestem? Jak się tu dostałem? Kto, ktoś puka do drzwi, ale... Mordo. Otwórz te drzwi. O lu, jaka psychodelia. No gierka mi się, powiem wam... Aha, bo ja mam... A, a. Poczekajcie, bo nie wiem, czy mnie zrestartuje. Widzimy się za chwilkę. Czekajcie, jesteśmy z powrotem, bo tu jeszcze notatka jest. Nawet nie próbuj.
Mm-hmm. Jestem ciekaw, czy jest możliwość... Kurde, no bo to ma, może mieć dwa zakończenia, więc sprawdzimy to i to. Sprawdzimy sobie, czy potem możemy się wrócić jeszcze tam. A jak yy, ten, no to po prostu... Bo to musimy drzwi szybko zamknąć, po prostu. Cały czas po prostu mówię, nie wiem. To ma, ta gra ma chyba dwa zakończenia, mi się wydaje. Więc tak, po prostu sprawdzimy najpierw to. Zamkniemy te drzwi szybko za sobą, tak jak yy, insynuuje gra. Bo ona jest dosyć szybka ta Nessa. Zamykaj. Zamykaj! O. Nie mogę otworzyć. Co tu się dzieje? Chyba... Okej. Czy nas nie chce skrzywdzić, tylko chce, żebyśmy jej pomogli na razie. Okej, tak to rozumiem ja przynajmniej. Nie wiem, czy każdy będzie mnie podzielał moje zdanie. Mówię, to, to trudno, no po, to pomożemy ci, no. Jak tak bardzo potrzebujesz tej pomocy. No fajnie się, ogólnie fajny system, podoba mi się system tej gry, że ona zostawia te notatki takie, wiecie o tym, co chodzi. Czekajcie, gdzie ta studnia była teraz? Studnia gdzieś tutaj chyba będzie, wiecie? Tak mi się coś wydaje.
Bo ona powinna być na tym terenie chyba tego, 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 tego budynku. Mm, ja muszę tak się przyglądać. Te budynki powinny być bardziej podświetlone, wiecie co? Wiecie? Wiecie czy nie wiecie? Ale poczekajcie, ja zszedłem w tą stronę na pewno. Gdzieś poszedłem kawałek dalej. Kręciłem się jak debil tu. I tą studnię znalazłem. O, mamy ją, dobra, widzę, widzę. Idziemy to... No wrócimy, zobaczymy, co się stanie tak naprawdę. Zresetuj książkę. No dobra, teraz idziemy do tamtej, tej, tej dziury takiej, co była w tym. Zobaczymy, co to jest, bo po, po, według notatki powinna nam się otworzyć ta skrzynka, w której będzie klucz. Dokładnie. I tym kluczem powinniśmy otworzyć to. EVILNESSA. Głupcze, uwalniasz mnie. Ciąg dalszy nastąpi. Ej, powie, powiedziawszy szczerze, podoba mi się. Fajna gierka. Yy, dodam ją co prawda na szybkie trzy horroriki, bo no póki co. Yy, ale ogólnie gra trzymała mnie od początku w napięciu. Yy, cały czas coś się działo, nie, nie było ani chwili przerwy tak naprawdę. Yy, szukanie tych właśnie, tego zdjęcia, to był bardzo ciekawy motyw też. Czy kolejnym ciekawym motywem było motywem, który mi się bardzo podoba i ja bardzo lubię, tylko że ja lubię przez yy, gry typu właśnie Slendrina, yy, Outlast i tym podobne tytuły, tak, taką działalność, że zbierasz jakieś baterie, jakieś karteczki, notatki, to jest po prostu piękne w grach. I to mi się bardzo podobało, że właśnie zostawiała nam notatki, informując się z nami, komunikując jakby. I uważam, że no, gierka jest, nie jest, prawda, jakaś szczególnie dobra, fajna graficznie, chociaż graficznie ani dobrze, ani źle nie jest, tak powiem, nie? A trochę się znam też na gierkach, więc yy, trzymałem w napięciu, przez... bałem się nieraz, nieraz mnie przestraszyło.
Yy, nieraz miałem ochotę wyłączyć tą grę ze strachu. Yy, przede wszystkim w szczególności ten jeden raz mi tak na samym początku wyskoczyła. No powiem wam, pięknie, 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 oby, oby druga część gry była jeszcze lepsza albo tak samo dobra chociaż. Także widzimy się w kolejnym odcinku, a nie, kolejnej gierce. Was nabrałem znowu. Widzimy się w kolejnej gierce i czekajcie, co to będzie za tytuł, nawet ja tego nie wiem.